Kuba, to może opowiedz nam trochę, jak wyglądają zajęcia w High Ignatki.
Zajęcia wyglądają w ten sposób. Ogólnie na takich zwykłych lekcjach dużo się bawimy i właśnie przyswajamy sobie tą wiedzę, ale są też lekcje specjalne i eventy tak zwane, na których na początku mamy właśnie te lekcje specjalne, które nie w rzeczy w kinie, albo na przykład jak jesteśmy w restauracji, żeby poprosić o coś, lub na przykład w kafeterii.
Kuba, a czy wiedza i umiejętności zdobyte w naszej szkole pomagają Ci w codzienności? Jeśli tak, to opowiedz nam, jakie to są sytuacje.
Tak, bardzo pomagają. Na przykład w tym, że lubię śpiewać angielskie piosenki i wtedy nawet ta znajomość słówek daje mi to, że wiem, że co ja śpiewam i moim zadaniem.
A powiedz, to był Twój pomysł, żeby zapisać się do szkoły językowej?
Nie, to nie był kompletnie mój pomysł, to był pomysł mojej mamy, która chciała, żebym miał dobre oceny z angielskiego, bo widziała, że mam trudności, ale też widziała, że mogę coś osiągnąć, że mam do tego właśnie taką, że tak powiem, smykałkę, ale nie potrafiłem właśnie tego jeszcze zobaczyć, odkryć u siebie. To głównie przez moje lenistwo. Także powiem szczerze, że nawet ta szkoła tak
Rozbudziła pewnie w Tobie chęć do...
chęć do języka angielskiego i ogólnie do takiej nauki poprzez zabawę.